Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was słuchawki douszne firmy AUKEY, także zapraszam Was do oglądania. No ale oczywiście, moi drodzy, na sam początek unboxing, zobaczymy, co dostajemy w opakowaniu. Model słuchawek to E P T dwadzieścia pięć, wersja oczywiście czarna. Bardzo mnie ciekawi też, jak one wyglądają. Dobra, folia zdjęta. Tutaj widzę, że dosyć solidnie są zapakowane. Zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj logo jeszcze AUKEY na wewnętrznej stronie opakowania, a same słuchawki to zobaczcie jako pierwsi w folii. E, folii zostały dostarczone. Tutaj mamy same słuchawki. W środku oprócz samego urządzenia znajduje się jeszcze, o, tutaj taka miękka pianka, żeby to wszystko nie latało w środku. Tutaj mamy gąbki, które możemy zmienić do uszu, w zależności od naszych potrzeb, od tego, jakie macie uszy. Tutaj jest przewód do, do ładowania U S B typu C i instrukcja obsługi oraz taka informacja odnośnie zestawów innych produktów firmy AUKEY. E, no dobra, więc zobaczymy, jak same słuchawki wyglądają. Pierwsze, co rzuca się w oczy, moi drodzy, to oczywiście kompaktowe wymiary tego produktu. Zobaczcie, to jest naprawdę niewielkich rozmiarów. Ja to praktycznie mogę zamknąć dłoń z tymi słuchawkami. E, tutaj jestem naprawdę zdziwiony. Bardzo fajnie. Możemy praktycznie wszędzie ze sobą je zabrać i nie będziemy odczuwać ich obecności, czy to w kieszeni, e, czy to gdzieś w kurtce. A słuchawki wyglądają w ten sposób. Zobaczcie, moi drodzy. No dobra, nie pozostaje nam nic innego, jak oczywiście mamy prawą i lewą, nie pozostaje nam nic innego, jak włączyć, sparować z urządzeniem i zacząć je testować. Model słuchawek dousznych E P T dwadzieścia pięć przede wszystkim cechuje się bardzo kompaktowym rozmiarem, a co za tym idzie, całość jest na tyle mała, że bez większego problemu możemy je umieścić w kieszeni i tak naprawdę zapomnieć o ich obecności. Posiadają one klasę wodoszczelności I P X pięć, co dokładnie oznacza ochronę przed strugami wody pod ciśnieniem maksymalnie dwanaście i pół litra na minutę. Całość dostajemy w sztywnym opakowaniu, które oczywiście ma za zadanie chronić nasz sprzęt przed wszelkimi uszkodzeniami podczas transportu. W środku również nie zapomniano o ochronie w postaci miękkiej pianki pod wieczkiem, która dodatkowo amortyzuje wszelkie wstrząsy. W opakowaniu poza słuchawkami w małym czarnym case'ie dostajemy dodatkowo dwa rodzaje gumek do uszu oraz przewód U S B typu C do ich ładowania. W sumie w zestawie mamy trzy rodzaje gumek od rozmiaru S do rozmiaru L, więc każdy powinien znaleźć odpowiedni rozmiar dla swojego ucha. Jest to na tyle ważne, ponieważ nieodpowiedni rozmiar może sprawić, że będą one wypadać podczas poruszania głową.
Gdy już mamy urządzenie dopasowane do naszego ucha, czas na jego sparowanie. Jest to bardzo prosta czynność, wystarczy otworzyć case, a w telefonie włączyć Bluetooth i poczekać, aż zostaną one wykryte przez nasz smartfon. Po sparowaniu są od razu gotowe do pracy. Ale przed użytkowaniem zapoznajmy się trochę z tym małym pudełeczkiem, w którym one się znajdują. Powerbank, którym jest pojemnik na nasze słuchawki, posiada na froncie cztery diody, które informują nas o stanie jego naładowania. Na tyle znajduje się gniazdo U S B typu C, którym naładujemy urządzenie do pełna, a od spodu dawka informacji technicznych. Po otwarciu mamy dostęp do słuchawek, które przyczepione są na magnes, dzięki czemu nie wypadną nawet podczas mocniejszego szarpnięcia. Słuchawki posiadają dwa miejsca, w których stykają się pinami w swoim powerbanku i zaczynają się ładować. Posiadają one również panel dotykowy, dzięki któremu możemy nimi sterować. I tak zgodnie z tym, co znajduje się w instrukcji obsługi, jedno tapnięcie powoduje zatrzymanie bądź wznowienie utworu. Podwójne w zależności od słuchawki przełącza nam jeden utwór wstecz bądź jeden utwór do przodu. Natomiast gdy ktoś do nas dzwoni, takie podwójne tapnięcie spowoduje odebranie połączenia i również dwa razy trzeba nacisnąć, aby takie połączenie zakończyć. Na koniec jeszcze potrójne tapnięcie, które aktywuje asystenta głosowego, tutaj w zależności od systemu, na jakim bazujecie. Dzięki wbudowanemu akumulatorowi mają one wytrzymać do pięciu godzin ciągłego odtwarzania muzyki, a case powinien je czterokrotnie naładować do pełna, co łącznie powinno zapewnić dwadzieścia godzin pracy bez konieczności podłączania ich do gniazdka sieciowego. Postanowiłem to sprawdzić i przy maksymalnej głośności słuchawki działały nieprzerwanie przez cztery godziny i dwadzieścia siedem minut, co według mnie jest naprawdę dobrym wynikiem. Po naładowaniu zgasła jedna lampka wskazująca nam stan naładowania na case'ie, co by oznaczało, że zostały jeszcze trzy ładowania. Warto również wspomnieć o tym, że posiadają one moduł Bluetooth w wersji pięć zero, a po sparowaniu wystarczy otworzyć pudełko, aby były gotowe do pracy. Kolejny plus to ich waga, która wynosi tutaj siedem gramów. Natomiast co do całej specyfikacji, to umieszczę ją w opisie pod tym filmem, żeby po prostu nie przeciągać, oczywiście z linkiem do strony producenta. No i kolejna w sumie najważniejsza kwestia, moi drodzy, to jakość dźwięku. Tutaj jest całkiem dobrze. Osobiście uważam, że może troszeczkę jest za dużo basu, który lekko zagłusza środek podczas słuchania muzyki. Ale nie jest to jakiś konkretny minus urządzenia, ja po prostu wolę więcej środka, a mniej basu. Tym bardziej, że słuchawki mam wciśnięte w uszy. Kolejna ważna kwestia to opóźnienie. I tutaj lekkiego laga podczas oglądania filmów można wychwycić, ale nie jest on na tyle duży, żeby przeszkadzał podczas właśnie oglądania jakiegoś filmu. Trzeba się dość dobrze przyjrzeć lub wsłuchać, aby to wychwycić. Natomiast podczas słuchania muzyki w ogóle nie ma to tak naprawdę znaczenia. Czas teraz na testy. Pierwszy z nich wykonałem podczas jazdy samochodem i skupimy się tutaj na jakości dźwięku, a co do oceny samego dźwięku zostawiam to już dla Was.
Moi drodzy, w tym momencie testujemy słuchawki, mikrofony wbudowane w te słuchawki. Zobaczymy, jaka jest jakość tak naprawdę samego nagrania, czy są jakieś szumy, szmery. Dodatkowo mam założone dwa kaptury, po to, abyśmy mogli sprawdzić właśnie w takich trudnych warunkach, jak na przykład siadamy do samochodu, załóżmy tam rano, jest zimno, zanim się auto nagrzeje, mam jakąś czapkę, kaptur, no i zobaczymy, jak jestem słyszalny. Aplikacja na smartfona nagrywa po prostu połączenie, jadę autem, mam nawiew włączony na siedemdziesiąt pięć procent, co dodatkowo sprawia, że więcej szumów otoczenia e, będzie prawdopodobnie wyłapywane i tutaj właśnie chciałem sprawdzić, czy będę dosyć dobrze słyszalny, czy będę zrozumiały to, co będę do Was mówił. Teraz, moi drodzy, tak, auto się już nagrzało, ściągam kaptur, jeden, drugi. No i teraz tak, jedziemy i zobaczymy, czy jakość dźwięku się poprawiła, czy też nie, czy jestem lepiej, gorzej słyszalny, czy może lepiej na przykład te mikrofony się sprawują, gdy są bardziej przytłumione, wytłumione jakąś czapką, kapturem. No zobaczymy. W tym momencie nie mam, jak widzicie, na głowie nic, siedemdziesiąt pięć procent nawiew i zobaczymy, czy jest jakaś tam duża różnica do jakości dźwięku. Za chwilę sobie wspólnie to będziemy mogli ocenić. Natomiast zrobimy jeszcze jeden test. W tym momencie, moi drodzy, ja wyłączam całkowicie nawiew. Tak naprawdę dźwięki, jakie docierają teraz do mikrofonu, to szumy i stuki auta, kół, tak naprawdę karoseria, która tam jakieś tam też odgłosy wydaje. W aucie jestem sam, więc nic więcej żadnych tutaj wewnątrz dźwięków nie ma. No i zobaczymy, jak teraz będzie. Czy będę dalej dobrze słyszalny, czy będę gorzej słyszalny. Za chwilę to sobie ocenimy. Ale jak skończymy, to ja zrobię jeszcze jeden test, tylko to już na pewno nie uda mi się nagrać tego smartfona, dlatego że wybiorę się na spacer z psem. No i zobaczymy podczas tego spaceru właśnie, jak to będzie. Jak będę na dworze, będę z kapturem, będę bez kaptura. Zobaczymy, czy będę również dobrze słyszalny jak w samochodzie.
Dobrze, moi drodzy, w tym momencie mamy kolejny test. Jestem na spacerze z psem. W sumie nie ma wiatru, więc warunki są dość sprzyjające. Natomiast mam na głowie dwa kaptury. Zobaczymy, czy jakaś różnica z kapturem i bez. No i zobaczymy, idę po prostu przed siebie, mówię do Was, spaceruję po osiedlu. Teraz mam zdjęty kaptur jeden i drugi, tak naprawdę głowa odkryta, uszy tak samo, a za tym idzie, mikrofony nie są przez nic przytłumione. Spaceruję sobie przed siebie. Zobaczymy, czy jest różnica tutaj w jakości tego dźwięku, czy jest lepiej słyszalny, czy może nawet gorzej.
Moi drodzy, czas na krótkie podsumowanie dzisiejszych słuchawek modelu E P T dwadzieścia pięć od firmy AUKEY. No i oczywiście pokrótce, co mi się podobało, co mi się nie podobało. Jak każde urządzenie posiada ono swoje plusy i swoje minusy. Zacznę oczywiście od plusów. Przede wszystkim kompaktowe rozmiary. Jest to bardzo małe urządzenie, gdzie możemy je ze sobą zabrać. Dodatkowo ma bardzo pojemną baterię. Producent deklaruje pięć godzin na jednym ładowaniu. U mnie były to cztery godziny dwadzieścia siedem minut, przy tym, że słuchawki były na maksa, czyli na sto procent poziom głośności i leżały sobie obok komputera. Oczywiście nie miałem ich w uszach, bo mógłbym sobie słuch uszkodzić. Podejrzewam, że przy pięćdziesięciu procentach byłoby to znacznie dłużej i może nawet te pięć godzin deklarowane udałoby się przekroczyć. Kolejna kwestia, tutaj możemy według producenta czterokrotnie naładować te słuchawki po rozładowaniu.
Ja zrobiłem to dwukrotnie. Po pierwszym roz-, rozładowaniu i naładowaniu do pełna zgasła jedna lampka tutaj od statusu naładowania tego case'a. Drugi raz rozładowałem i naładowałem jeszcze raz, znikła druga kontrolka, więc podejrzewam, że jeszcze te dwa naładowania do pełna mi na pewno zostały. E, czyli kolejny warunek został tak naprawdę spełniony. Fajnie, że mamy te trzy rodzaje gumek i możemy do każdego ucha tak naprawdę sobie je dostosować, dzięki czemu jak odpowiednio dobierzemy gumki do naszego ucha, nie będą one wypadały podczas mówienia, żucia, biegania, skakania czy ruszania w ogóle głową. E, kolejna kwestia, moi drodzy, to jakość rozmów. E, tutaj jeżeli chodzi o rozmowy, wydaje mi się, że nie było chyba aż tak źle. Podczas jazdy samochodem, sorry tutaj ogólnie za jakość obrazu, ale nagrywałem smartfonem, nie miałem nic pod ręką, nie miałem jak zamontować kamery, ani żadnej stabilizacji obrazu, ale chodziło tu głównie o dźwięk, więc jeżeli chodzi o rozmowę, wydaje mi się, że jest całkiem w porządku. Ja też przeprowadziłem wiele rozmów tutaj z różnymi osobami. No i te osoby czasami mówiły, że dźwięk jest przytłumiony, niektórzy mówili, że jest lepiej. Wydaje mi się, że to jest też w dużej mierze kwestia zasięgu. Natomiast ogólnie, tak jak słyszeliście, dźwięk jest naprawdę bardzo wyraźny i ja również bardzo dobrze słyszałem moich rozmówców. E, idąc dalej, moi drodzy, oczywiście przejdźmy teraz sobie do minusów, które też się tutaj pojawiły. No i przede wszystkim lagi, które się pojawiają. Nie są to jakieś takie okrutne opóźnienia, gdzie ja po prostu mówię, a za pięć sekund y, słychać dźwięk, nie. Natomiast trzeba się przyjrzeć, przypatrzeć się i jak ktoś na to zwraca uwagę, tak jak ja, z racji tego, że po prostu nagrywam tutaj też filmy na YouTube'a, jestem na tym punkcie wyczulony, to taki, takie opóźnienie jest w stanie zauważyć. Wydaje mi się, że jeżeli normalnie użytkujecie, nie przeszkadza Wam to aż tak bardzo, tam jakieś pół sekundy takie opóźnienie się pojawiło. Nie jest to aż jakiś taki mega duży minus, aczkolwiek warto zaznaczyć, że takie lagi się pojawiają. Kolejna kwestia to tutaj jakość dźwięku. No i tutaj tak, generalnie nie powiedziałbym, że jakość dźwięku jest do bani, ani że jest rewelacyjna. Dla mnie jest naprawdę ok. Za tą kwotę, za którą kupujemy te słuchawki, jakość jest naprawdę aż bardzo dobra. Natomiast jeżeli chodzi o to, co mi się nie podobało, to za dużo troszeczkę basu. Jeżeli osoby, są osoby, które lubią bas, słuchają muzyki techno, jak najbardziej to przypadnie im do gustu. Natomiast ja wolę więcej środka słyszeć, mniej tego basu. Zresztą ja używam takich słuchawek bardziej do prowadzenia rozmów telefonicznych i od czasu do czasu jakaś gra na smartfonie, która nie wymaga właśnie ode mnie tej dużej ilości basu. Ja też tego takiego urządzenia nie wymagam, więc to są moje osobiste preferencje, ale ogólnie jakość dźwięku oceniam naprawdę bardzo pozytywnie. Kolejna kwestia, nie wiem, czy zaliczę to do minusa tego urządzenia, to już zostawię do Waszej dyspozycji, ale warto o tym wspomnieć, jeżeli chodzi o ten panel dotykowy. On oczywiście działa bardzo dobrze. No i tutaj, aha, jeszcze nasunął mi się jedna rzecz, o której Wam za chwilę powiem. Panel dotykowy działa bardzo dobrze, natomiast jeżeli mamy na sobie właśnie czapkę, czy kaptur, czy cokolwiek, no to niestety nie jesteśmy w stanie go wcisnąć, musimy po prostu to zdjąć i dopiero wtedy możemy sobie przełączyć utwór, odebrać połączenie, więc czasem, jeżeli mamy, jest zima, mamy na sobie kaptur czy tam czapkę, szybciej będzie nam wyciągnąć smartfona i po prostu odebrać to połączenie, niżeli rozbierać się tutaj, ściągać i to odebrać. Nie jest to minus, bo tak prawdopodobnie większość, moi drodzy, słuchawek będzie Wam działać, ale warto po prostu o tym wspomnieć. Ale jak już jesteśmy przy panelu dotykowym, to miałem Wam właśnie powiedzieć, że tutaj bardzo fajnie mi się podoba, zresztą macie to w instrukcji też napisane, o tym mówiłem, ilość tapnięć do odbierania połączeń. Mamy tutaj dwukrotne tapnięcie. Jest to moim zdaniem rewelacja. Dlaczego? Większość słuchawek, jakie ostatnio testowałem, po prostu odbierały smartfon, odbierały połączenie jednym tapnięciem. No i moi drodzy, wyobraźcie sobie, że mamy słuchawki w uszach, ja z kimś rozmawiam, to mi się wielokrotnie zdarzało. Słuchawka na przykład lekko się poluzuje, ja ją docisnę, chcę ją poprawić, przypadkowo naciskam panel dotykowy i co się dzieje? Rozłącza mi połączenie. Strasznie mnie to frustruje, a tutaj nie. Tutaj, żeby odebrać połączenie, musimy dwukrotnie nacisnąć na panel dotykowy i dwukrotnie nacisnąć, żeby to połączenie zakończyć. Dzięki czemu przypadkiem też połączenia nie odbierzecie, jeżeli na przykład chcecie poprawić sobie samą słuchawkę i przypadkiem go nie rozłączycie. Więc kolejny mega duży plus za właśnie takie rozwiązanie. Takie rozwiązanie moim zdaniem powinno być tutaj we wszystkich słuchawkach tego typu, żeby przypadkiem tego połączenia nie rozłączyć podczas ich poprawiania. No i co więcej, moi drodzy, tak prezentuje się urządzenie. Ja osobiście jestem z nich zadowolony. Na pewno y, poużywam ich trochę do prowadzenia rozmów telefonicznych, z tego względu, że długo, długo pracują, długo działają na baterii y, i są bardzo y, kompaktowe. Natomiast jeżeli szukacie jakiegoś właśnie prezentu na święta, nie macie pomysłu, na pewno użytkownik tych słuchawek będzie zadowolony. AUKEY, link do tutaj strony producenta oraz sklepu, gdzie można je zakupić, umieszczę w opisie. A na dzisiaj, moi drodzy, to by było tyle. Dzięki, że jesteście, że oglądacie. Pamiętajcie też zasubskrybować kanał, jeżeli tego nie robicie. Kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z, tutaj ze wszystkimi filmami. A jak Wam się film podobał, oczywiście też łapka w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.